Patrzcie, jestem u Grzesia i mamy taką nową maszynę. Dzisiaj zaskoczenie, bo wy dalej łajzy jeździcie na czterech kołach, a patrzcie, co my mamy. O, jest Grzesiu i pierwszy raz w sumie zawsze robimy pogaduchy o quadach, a jeszcze nigdy nie odpaliliśmy chyba, bo zawsze zapominam. Patrzcie się, odpalaj Grzesiu, pal go. Dziada. Znaczy nie, no. <laughs> Ale jest wielki, nie? Śmiesznie to wygląda.
Ja muszę usiąść odpowiednio na niej.
No.
Łuk do góry!
Dawaj. <laughs> No. Przynajmniej to działa. No, zajebiście.
Przynajmniej to działa.
<laughs> Kurwa. Ale chodzi?
Tym się tak łatwo już nie...
No nie, tym to się kręci jak cewką w tym między drzewami. O kurde. Strasznie śmiesznie to wygląda. Ciekawe. Pojeździk.
Wiesz, ciekawe jest to, że to jest strasznie fajny użytkowy pojazd. Choćby nawet patrz.
No.
Oj, porozmawiamy sobie, porozmawiamy.
Super, no zaraz porozmawiamy. O, kończymy, hej. Partnerem kanału jest Moto-Trip, największy salon quadów, skuterów i motorów właśnie w Małopolsce.
Małopolsce.
Rewelacja.
Technikalia u buli.
Technikalia woli.
Cześć Mateuszku.
Dobry.
To co?
Nagrywamy?
To ty nagrywaj, bo ty jesteś dobry w nagrywaniu, a ja będę stał.
Nagrywamy. Dobra, dawaj. Jedziemy. Dobra, to stój. Od czego zaczynamy?
Od tego, że się buli zepsuły aparaty.
<laughs> Jak zwykle aparaty, nie wiem, ktoś wie, czemu Samsung mi pokazuje minutę, to niech mi powie. Patrzcie, co dzisiaj mamy takiego, o.
A mamy lokiera.
Big Boss, Big Boss. Bardzo fajnie wygląda.
Bardzo fajnie.
Co? Od czego zaczniemy? Może od tego, co jest tu z 570?
Ale dużo, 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 dużo.
Jest to coś?
Tu mamy 570 Touring.
No.
Powiększoną pakę ładunkową. I to taką solidną pakę, gdzie 3,5 buli by się zmieściło.
Zmieściłoby się, no.
Nie? Ty, wskakuj, nie masz czym.
Nie, może nie będę wskakiwał, bo ubrudzę buciorami.
Ale nie, to na się to tu tak. O.
Nie, to się boję, że się złamie. Nie złamie się?
Nie, to się nie złamie. Panie władz.
Nie złamie się to?
Proszę bardzo.
No jest, faktycznie. Twarde to, mocne.
Mocne.
No. Nie no, paka jest dobra sprawa. Ale te, czyli jest zwykła, tylko a jak ona jest przedłużona? Czekaj, tu będzie... Nie, z drugiej strony, chodźmy z drugiej, dobra.
Za chwilkę otworzymy, bo wiadomo, ta paka nie tylko jest po to, żeby ona była, de facto jest też uchylna, więc możemy przy transporcie jakichś rzeczy, możemy sobie, brzydko nazwę albo ładnie nazwę, wykiprować to wszystko, więc mamy kolejny fajny sprzęt.
No. Okej. O. Wykiprować. Z niemiecka. No.
Idąc dalej, może to od razu pokażmy, nie będziemy tego...
Pokaż od razu, nie będziemy tajemnicy robić.
Znaczy mamy dźwignię,
Big Boss to się nazywa 6x6.
kiperek i popatrzcie.
A, czyli to jest to po prostu na czterech śrubach dowalone.
<laughs>
<laughs> I tu wszystko po prostu się kryje.
Na czterech śrubach, czekaj, no w sumie raz, dwa, trzy, cztery.
Obcięli kawałek tyłu i dowalili cztery śruby, 5, 6.
No sześć śrub.
6 śrub i tyle. Dobra, gdzie można zamówić sam ten tył? <laughs> Nie no, jest. Nie no, śmieję się, ale no ten.
Zacznijmy produkcję. <laughs> A czy słuchajcie, jest inna kwestia, mamy zupełnie inny dyfer, inne mocowania.
No. No.
Ten dyfer jest w ogóle troszkę inną konstrukcją, więc ją spotkamy tylko i wyłącznie w Big Bossie.
Tamte dyfry nie mają tu tego, wolnego miejsca? Żeby ten?
Nie. Te standardowe dyfry są takie jak tutaj z tyłu, też no nie do końca takie same, aczkolwiek bardzo, bardzo zbliżone.
A, okej. O.
I teraz co? Faktycznie jest to przedłużony pojazd.
No.
Kiedyś się nawet śmiałem, może nie śmiałem.
No śmiałeś się, śmiałem, no.
Rozmawiając z jednym z klientów, śmialiśmy się razem, o tak to nazwę.
No, ale to klient rozśmieszył. No.
Nie, klient zadawał dużo ciekawych pytań i jeden z tych pytań było takie, czy da się to zrobić tak, żeby szybko można było rozłączać go i od standardowego quada.
O, no, okej. No to jest bardzo dobre pytanie.
Wiesz co, to jest racja, to jest dobre pytanie i prawda jest taka, że w sumie, jakby na to nie dać, to by się to dało zrobić.
No. Dałoby się, no.
Wiesz, trochę mataczenia kombinacji, nie mielibyśmy, no tak, no, ale jeżeli ktoś by chciał mieć krótkiego, długiego quada,
No trochę głupkowato by wyglądało, ale... Nikt nie chciałby mieć krótkiego, więc wszyscy chcieli mieć długie, ale to by trzeba było tu tył jeszcze dowalać jakąś zabudowę plastikową.
to musiałaby być jakaś taka zabudowa z tyłu. No, zgadza się, zgadza się, natomiast
Ale nie, no jak komuś nie zależy na tym, no to faktycznie można by to zrobić. No jest to, no.
ciekawe. Słuchajcie, no co mamy? Mamy bazę, którą jest Polaris 570 Touring.
O, okej.
To jest baza. Tą bazę przedłużono o pakę, którą mamy z zabudową całą ramy tutaj do tyłu, do której mamy, spojrzę w moje papierki, bo oczywiście nie pamiętam, do których mamy dołożone 363 kg, nie oczywiście nie wagi, ale 363 kg, które możemy załadować na tą pakę.
Sprawdź. No. Okej.
Więc dlatego, tak jak mówiłem, 3,5 buli, bo to oczywiście fit, więc...
No. 360, no to tak akurat by było, no.
No dokładnie.
3 nawet.
Myślisz? A nie no, 3,5, dobra, niech będzie.
No myślę, że nie. Kamera wyszczupla. No.
Więc mamy pakę, która daje nam możliwość dużego załadunku. Dodatkowo tą pakę możemy poszerzać, bo to nie jest tylko to, że mamy pakę taką, jak tu mamy.
O.
Polaris sam w sobie i dzięki tym wszystkim otworom, tak.
Czyli jak w Rangerze, czy tam w tym. Otworolubny.
Tak, lubi to i możemy to faktycznie bardzo mocno wykorzystywać, czy chcemy zabudowę do góry, możemy sobie go rozbudować.
No. Food trucka można zrobić.
Food trucka?
No.
Nie byłeś na obiedzie dzisiaj.
Byłem. KFC.
Jesteś Nie lokujemy produktów.
Właśnie KFC, jak chcecie mieć reklamę, to wiecie gdzie, a to KFC to co drugi dzień jestem.
Dokładnie, więc dzięki temu możemy naprawdę dużo rzeczy popakować, zabudować, rozbudować ten pojazd, więc to jest jego takie główne serce i główna zaleta.
No.
No nie ukrywajmy, całe to zawieszenie, które jest z tyłu, oczywiście wszystko jest niezależne, więc też mamy kolejny duży plusik, że tym sprzętem, okej, nie pojedziemy w przeprawę nie wiadomo jaką, ale jeżeli ktoś potrzebuje go do gospodarstwa, ma wiele hektarów, ma zwierzynę, ma swoje ulubione, nie wiem, koniki, krówki, inne zwierzęta, gdzie trzeba dorzucić im paszy, jedzenia, słomy, tego wrzuca wszystko.
No to fajne. No to tak. Jakiś piasek przewieźć nawet.
Tak samo, druga właśnie sprawa, właśnie kwestia piasku, kamienia.
No. Jakieś goście, co robią na przykład duże te, jak to się nazywa, na budowach na przykład kostkę albo coś. Jeżeli sobie wrzucasz sobie tu ten, jakiś, znaczy ten piasek czy beton, jakiś ten suchy taki, nie?
Wiesz co, to też jest jakieś rozwiązanie. Beton może nie, szkoda to by było.
Ale to i tak przecież jakbyś tam chciał wrzucać, to ja myślę, że tu by się przydało dać jakąś, są te gumowe takie te device'y, nie?
Można. Jak najbardziej, jak najbardziej.
Żeby, no bo to szkoda to tak zrysować.
Zrób przerwę.
Zrobię przerwę.
Czymś mogę Państwu pomóc?
Będziesz ty idiotę ze mnie robił, a nie ja z ciebie teraz, tak? Odgryzasz się, dawaj, dawaj ten aparat.
<laughs> Chciałbyś, no.
Dawaj ten aparat.
A co byś chciał jeszcze?
No chodź na tą klapę. <laughs> Wiedziałem, że odda mu głupotu. No. Dobra, co tam?
Głupoty ci w głowie?
Skończyliśmy? Czekaj. A powiedzieliśmy co? No, że jest na czterech śrubach, że nie można go odczepić, że głupoty mi w głowie, że odtąd do tamtąd jest 570.
Że masz głupotę. Że głupoty ci w głowie. Tam, tak, to mamy 570 też.
Nie zamula to z tym?
Wiesz co, nie, jedzie to całkiem znośnie.
Ten silnik?
Powiem ci, że bardzo przyjemnie.
Tak?
Więc mówimy o sprzęcie, który ma być do pracy, więc też nie spodziewajmy się tutaj, wiesz, szału prędkości, ale faktycznie mamy sprzęt, który idzie bardzo, bardzo żwawo, jeżeli chodzi o pracę, więc ma tą siłę, ma ten power, nie, wiesz, wielowahaczowe zawieszenie, każde koło, więc to też jest fajne, że w tym terenie to te koła sobie tak pracują, więc to nie jest tak, że wiesz, ośki z tyłu i sztywno i wiesz, niech się tłucze.
Tak. Ma to sens. No. Tak. No. Kurde, ta klapa to...
Strasznie dziadostwo ten to etui, powiem ci.
No. No, ta klapa mi to zasłania. Nie, no to spoko.
Więc
Ale można wszystkie koła te zblokować?
tylne mamy tak, popatrz.
Idę, czekaj. A dobra, tu idziemy.
Biegnij, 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 ja pójdę na drugą stronę.
No. Na drugą.
To co tutaj mamy? Napęd tył i napęd przód. I kontrola zjazdu.
Okej. O, okej.
I tutaj to ma sens, bo zwróćcie uwagę, tak, w małych sprzętach, znaczy w małych, 570 czy innych, tą kontrolę no nie używam zbyt często.
No. No tutaj tak, bo cię pcha ciężar, nie? No. No. No.
Natomiast no tutaj ma to rację bytu z prostego powodu, faktycznie to co mówisz.
No.
Duży ciężar z tyłu, jesteśmy w terenie, nie wiem, mamy swój las, narzuciliśmy sobie drewna, które chcemy do kominka spędzić wieczorem z naszą panią czas przy kominku.
I cię dupsko może przegonić.
A może się zdarzyć. Więc dlatego kontrola zjazdu, zjeżdżamy bezpiecznie, jest to świetnie przemyślany sprzęt.
O. To ma sens.
Wiesz, inna sprawa, no okej, jedziemy do lasu, do pracy czy gdzieś.
No.
Nawet to minimalistyczne oparcie już coś daje.
Tak.
Wiesz, nie jest to spartańsko zrobione, że tylko wycięte, dziękuję, plastik, tyle.
No pewnie.
No bo tylko faktycznie jest to też przemyślane, że to oparcie ma coś tutaj dać. Więc to jest to. W tej wersji, żeby było też zabawniej, mamy od razu grzanie, fabryczne grzanie.
Manetek?
Mamy manetki grzane, no i fabrycznego kciuka podgrzewanego, tak samo.
O, fajnie. O, no to super.
Więc to jest to. Troszkę inaczej tutaj, wiesz, wychodzą kwestie związane z odpalaniem, o właśnie z tym piszczeniem cholernym.
O, okej.
Ale to przez to, że mamy tutaj wszędzie czujniki, więc tak samo jest to porobione.
No to wszystkie zabezpieczające rzeczy, nie? Czy takie, no faktycznie jak to ma pracować, to żeby ten...
Dokładnie, dokładnie. No słuchaj, no chodzi o to, żeby to było.
Coś nie stało.
No poza tym co, no też mamy trochę luksusu, powiedzmy, że żeby też ten sprzęt wyglądał, więc mamy aluminiowe felgi, bo w podstawowej wersji jest taka podstawowa wersja, oczywiście jest to zielona.
No. Tak. Tak? To jest bardziej wypaśna.
To jest taka już wersja Elite, więc mamy fajnego
No okej. No Big Boss się nazywa jakoś.
Dokładnie. Więc tu mamy fajnie rozbudowanego.
Fajnie.
Oczywiście to, co wcześniej wspomniałeś, gdzie jest 570, a gdzie nie jest już 570.
No.
570 mamy tu z przodu, oczywiście z całą zawartością, silnikiem, z tym wszystkim, więc mamy dalej te 44 koniki, mamy dalej tego powera, który tutaj spotykamy na co dzień, więc jak najbardziej ten sprzęt jest i funkcjonuje cały czas.
No. Super.
Z rzeczy następnych oczywiście wyposażenie fabryczne, wciągareczka oryginalna. Świetnie to jest wszystko spasowane, dopasowane, ładnie to wygląda.
No to jest super, to już właściwie zawsze to mówimy, że to jest fajnie zrobione, no.
Nie, bardzo, a jeszcze w tych nowych wersjach, ja czekam na następne, nie? Jak 570 będą wciągać w kolejne edycje.
No. Czekaj. Czemu tu mi pisze, że kiedy ktoś dzwoni, twoje nagranie będzie wstrzymane i ten, ale nie pisze, że zatrzymało.
A dzwonił ktoś?
No ktoś dzwoni.
Pokaż.
No zobacz.
Siara i wszystko jasne.
Takie nóżki, takie nóżki, takie nóżki.
Pornuchy z tobą, co mam ponagrywane. Brzydalstwa wszystkie, które mam z tobą w aucie.
O, Buluś, ty lubisz tak nagrywać, nie?
No uwielbiam, jak ktoś tak nagrywa.
Di, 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 di. <laughs>
Wszystkie z tobą, tylko z tobą mam w aucie, jak siedzimy.
Tak?
No.
Tak sobie tutaj poprzewijamy.
O, to jest właśnie to. Ale dobra, czemu tu nie ma napędu na 6 kół?
Jak nie ma, jak ma?
Ma? Ma napęd na 6, tak?
Oczywiście, że tak. No zwróć uwagę.
A.
Przedni dyfer.
Aha, nie, dobra, bo ja się zakręciłem tym, że mówisz, że ma na tym.
Idziemy tu. Napęd na oś tylną, przednią i oś tylną, tylną, tak to nazwijmy śmiesznie.
No to ma, no to faktycznie ma.
Dokładnie.
To jest łatwo podnosi.
Dokładnie, dokładnie tak.
Łatwo.
To zostaw otwarte, może tam przeklikamy to jeszcze.
No. No fajnie to wygląda.
Słuchaj, to coś najważniejsze jest to oczywiście homologowane.
Naprawdę.
Jest to PS.
P1B.
Tak, czyli ciągnik rolniczy tak samo.
Porozmawiamy w któryś dzień o homologacjach?
Porozmawiamy. Jest dużo o czym.
Dobra, bo dużo ludzi chciało rozmawiać.
Jest dużo rozmów na ten temat.
Taka guma jest fajna.
Tak, no to takie, wiesz, podstawowe rozwiązanie, które ma być proste, nie?
No proste jak cholera. W porządku.
Co nam więcej trzeba?
A wiadra tu u góry też zrobili, to też zauważyłem, że w tamtym, w tysiącce też mają te na wiadra nawet jest zrobione.
Tak. Tak. Tik, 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 biegniemy do tysiączki. O, widzicie?
Też mają na wiadra.
Mówimy o tym okręgu tutaj.
No nie. Jezu, ile tu tego tyłu jest, jak się tak patrzysz.
Jest, nie? Patrz, wziąłbyś siebie, żonę, rodzinę, teściową, teścia.
Ale powiem ci, że ja uwielbiam, jak chlapię błotem, więc jakby to ściągnąć całe, żebym tym jechał w błociarę, to by ładnie ten.
Nie no, wiesz, sprzęt kot.
Kurde, nie no, fajny taki spoiler. Nie no, ciekawe to jest.
No i oczywiście to, co dalej mamy z 570,
No.
to mamy przedni schowek.
<laughs> Dziwnie tyle tak króciutko tego przodu, a takie dupsko wielkie.
Tak.
Ale wiesz co, jest inne siedzenie zarąbiście miękkie.
Czemu?
No wypaśniejsze jest takie. W zwykłej 570 to jest takie zwykłe.
Touring ma inne siedzenie, faktycznie, bo Touring...
Patrz, gdzie kręcisz! Kręcisz dupsko we mnie. Ale ma fajne ma to siedzenie. A czyli Touring ma lepsze to.
Znaczy inaczej, Touring ma inaczej profilowane, nie?
Ale jest fajne i takie mięciutkie. Ja uwielbiam w Polarisie.
Jeszcze mógłbyś z tyłu, mógłbyś namiot po prostu sobie zrobić jeszcze.
Uwielbiam w Polarisie te siedzonka. Są takie zajebiste, naprawdę.
Damy ci kiedyś gratis siedzenie z Polarisa.
O, możesz mi dać, sobie zrobię ten. Polaris, wiecie, o co chodzi, nie? No nie, fajne, fajne, naprawdę. Ciekawe to jest. Czemu nie możemy takim pojeździć, nie? Ciekawe, jakby to w błocie jeździło, tak?
Wiesz co, na razie nie pojeździmy.
No, ja wiem, że no.
Może kiedyś sobie uda się załatwić.
My niczym nie jeździmy, tylko stoimy i gadamy.
No, bo o to chodzi właśnie, nie? Żeby tylko gadać.
Zimno jest, nie? Bez sensu jest zimno, w zimie jeździć.
Jakby było jakieś pytanie, proszę śmiało.
Tu macie jeszcze pług do tego, można zamontować, żeby nie było, że się nie da. Widzicie, wygląda nawet bardzo fajnie. Żółty. Działa.
Co to jest? Co to jest za... A, to prestiż jest. Prestiżowe pługi. Wejdźcie na prestiż ppp.pl. Jak to jest, nie?
No, ty to mówisz, nie ja.
Jakaś strona, Prestiż. Prestiż, wiecie, to może być wasza reklama. <laughs> Właśnie mam pług do sprzedania, jakby ktoś chciał kupić do 520. Sprzedam stówkę taniej.
Pasuje również do 570.
Pasuje do 570.
No, z małymi przeróbkami też by pasował.
O, do jakiego? Do Polarisa?
No.
No to nie sprzedaję, to zostawiam. Bo mi się może przydać.
No to widzisz, i po temacie.
A nuż 570 kupię i ten. No, to nie sprzedaję, dobra.
I po temacie to sprzedawałem.
No widzisz, dobra, no to pług działa, uciągnie to dupsko i to pług i to wszystko, to 500...
Wyjścia nie ma.
Musi, nie?
Dokładnie.
Kurde, jestem zafascynowany tym. Ale nie, no, ale to tak mówisz, że do błota, albo można, znaczy na jakieś podjazdy faktycznie, czy jakieś pokonywanie tych, nie, po lesie też, ale tak, żeby sobie jechać przez błoto, pod jakieś, ale nie, tak sobie na wycieczkę turystycznie.
Z fanem? Znaczy wiesz, no, na wycieczkę turystycznie dobrze, nie ma problemu. Dodatkowo jeszcze montujemy namiot z tyłu.
No kręcić, no właśnie, nie będziesz kręcił, ale gdzieś jedziesz sobie, pakujesz rzeczy, upolować jakiegoś bizona, później go wrzucasz na tył, nie?
Wykręcić bączki tym? <laughs> Znaczy nie, no wiesz, jeżeli mówimy o sprzęcie typowo takim do pracy, do rekreacji, do pracy tak, do rekreacji mniej, natomiast do pracy to jest podstawa. Wiesz, w naszym państwie nie ma czegoś takiego, że my dużo korzystamy z tych sprzętów, to się rozwija cały czas.
No, nie, to jest fajna rzecz. No nie. A to na Stany to jest fajne, jak jedziesz gdzieś tam właśnie masz jakieś rancho, to jest zarąbiste.
Perfekcja.
Na pewno to jest wygodniejsze niż jeżdżenie z przyczepką. Bak, bak, balaj!
Tak, na pewno tak, aczkolwiek trzeba się przyzwyczaić do tego, że to jest bardzo długie.
Jaka jest cena tego? No na pewno.
Co do ceny, to momencik.
Gdzieś tu była cena. A tu jest.
Co?
Tu jest, to mogę pokazać?
Jest cena. Przesuń się.
Mogę to pokazać? 77 909, czyli jest jakieś 20 tysięcy droższy? Nie od zwykłego?
No troszkę więcej niż 20 tysięcy.
Troszkę więcej. No to i trochę kosztuje.
No ale słuchajcie, ale mamy sprzęt zupełnie inny, bardzo sprecyzowany.
Ale masz coś za coś, nie? No. No i na dzielnicy nikt takiego raczej nie będzie miał drugiego. <laughs> Jakby nie było, nie? <laughs> Nie, fajnie wygląda. Nie wiem, co myślicie. O, jeszcze tyłu wam nie pokazałem. Co sądzicie o takich, to możecie tam napisać, czy wam się podoba. Czy nie? Ciekawa jest w każdym razie maszyna, nie?
No koncepcja jest świetna. Koncepcja jest świetna, rozwiązania są bardzo dobre.
Wygląda fajnie. Wygląda to ciekawie. Mogłaby być jakby jeszcze to, jak to ciekawe, jak taka tysiączka by w tym była. Ale to już masz Rangera.
No nie zrobiliby, ale to wiesz, to już mówimy o dużych sprzętach, to wiesz, no okej, ja się zgodzę, tysiączka dla kogoś, kto, nie wiem, ma duże połacie, dużo by woził, ale to wtedy z tej...
<laughs> No, dokładnie, to już nie ma sensu. Tak. No ale to już ci się robi cena, masz tysiąckę, już ci się robi 100 tysięcy, by ci się zrobiło, no to już kupisz Rangera czy coś, nie?
No 100 tysięcy, no i bez sensu, tak. Oczywiście, że tak, że dużo lepsza opcja, natomiast, no wiesz, no co byśmy z tą tysiączką mogli zrobić?
No.
Znacznie większy załadunek, jeszcze pakę i co, z masy 400 kilo na tył, no to co byśmy mieli, 800 kilo?
No nie wiem, no. No tak, no. Bez sensu.
No nie, to się mija z celem w ogóle.
No. Nie. No fajnie ogólnie. No ogólnie, no znacie 570. Ciekawe, czy będą zrobią to w nowej budzie?
Nie wiem.
Pewnie tak.
Nie wiem.
No jak nie wiesz? Musi być. Ja wiem.
Znaczy ja mówię, że nie wiem.
Znaczy nie wiesz, no.
Dokładnie.
Ale wiemy, że muszą się postarać i pewnie też odnowić. Zależy, jakie to ma wzięcie. Nie wiem, jakie to... No tak jak mówisz, w Europie nie wiem jak, ale pewnie w Stanach.
U nas się to rozwija.
W Stanach się bardziej.
To nawet nie chodzi o Europę, wiesz, to chodzi o Polskę.
No, no.
My mówimy o Polsce, wiesz, jesteśmy na naszym małym ogródku i w tym naszym ogródku po prostu to się rozwija.
Okej. No.
Okej, to cały czas gdzieś idzie, to wiesz, te pojazdy się sprzedają.
No na pewno.
Ten pojazd też tu stoi, już czeka na odbiór przez nowego właściciela, więc on trafił już teraz do domu.
No właśnie. Nie wiem, myślę, że w Stanach to jest strzał w dziesiątkę jeszcze właśnie, jak się ma jakieś, że ten czy coś. U nas są jeszcze do traktorów przyzwyczajeni mniej ludzi tymi.
Spokojnie, następny też będą.
Spokojnie, ale się Ameryka przychodzi do Polski. No taki dzisiaj odcinek.
Aha, wlazłem.
O, wlazłem znowu w coś.
Oh my God.
Taki dzisiaj odcinek spokojny. Dobra, idę. Na razie, heja.